No siemka, jestem 09 Mateusz i Harboc harvoc Beta, coś tam będzie nazwa w opisie. Wiem, dawno nie było odcinków, ale wreszcie jest odcinek. Dobra, dajemy play. Wybieramy Team Blue. Island C. Dobra. Teraz widziałem statek na mapie. Więc... O kurde! Bombardują. Nie, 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 nie. O kurde! Tu, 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 tu. No, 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 no. Kurde, kurde. Ajajaj, ajajaj, dawaj, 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 strzelać, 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 strzelać. Strzelać. Urtis, szybko, szybko, szybko. No dawajcie, to przejmujcie, chłopy. A! O, dobra, jest tam na dachu. Widziałem go, widziałem, widziałem. Jest tam, jest tam. Jest tam, jest na dachu. Kurde, ale rozgrywka od razu. Tam jest, czekaj, strzelę. Kurde, nie trafiłem w tego gościa. Dobra, zginął chłop, dobra. Teraz jestem... O nie, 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 nie! Lagi! Czemu? Nie robię lagów. To jest najgorsze na świecie. Dobra, jedziemy z jednym gościem. Czekaj sobie. Dobra, jedziemy z jednym gościem. Ale chłopie, no wsiadaj na rakietnicę. Co za debil z niego. Chłop niech wsiada, a nie. Dobra, lecimy. Ej, ej. Czekaj, strzelę w niego. Jak on szybko. Kurde, właśnie najgorsze jest trafienia. Ten chłop. O, dobra, je. Samolot musiał się poświęcić.
O, dobra, nieważne. Ale jest za duża prędkość. Dobra. Ile już trwa odcinek? A, dopiero 3 minuty, dobra. Będzie z tego jeszcze druga część, więc spokojnie. Ale może to skleję, więc będzie jako jeden odcinek. Ale chyba tak będzie najlepiej. Będzie jeden odcinek i się sklei wszystko. A, coś tam jest. Nie, dobra, nie ty znasz, ale tam lecą samoloty. Lecą tam samoloty, widzę. Lecą. Tam leci jeden taki. Pokazuję, leci, leci, leci. Tak, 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 strzelajcie, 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 strzelajcie. No dawajcie, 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 strzelać, strzelać. Niego. Dobra, nie da się z nimi. Już coś pisze. Oh man, on destroy tutaj. Kto ma te rakietnicą w nas strzela? Bez sensu. Też musi się rozglądać. Ja wam chcę pokazać akcję, która się tu dzieje. Czemu oni tam strzelają? Jakby jakiś statek tam był. On się nie regeneruje w ogóle ten teren. Nie wiem, czy mnie za dobrze słychać, bo muzyka jest włączona, ale ja mam tak blisko mikrofon buzi, że nawet można słychać, jak oddycham, czy coś takiego, bo mam nowe słuchawki tak w ogóle. Gdzie oni strzelają? <gasps> Tam chcą wyspę przejąć. Patrzcie. Lecimy tam pomóc im. O kurde! Leci jeden, leci jeden, leci. Leci, lecą, lecą, lecą. Kurde. O kurde, tam był jeden. Dobra, zniszczony samolotem już ogarnę. Lecimy teraz tam, żeby im pomóc. Nie wiem, czy mi tak zacina mikrofon, ale mam nadzieję, że mi tak nie zacina, bo mi tu skacze ta kreska, ta głośność mi tak skacze i się obawiam, że mnie tak zacina. Ale czekaj, przybliżę sobie mikrofon i powinno być git. Oho! Dawaj, strzelajcie, strzelajcie, strzelajcie w niego. Strzelajcie. Dawajcie rakietnicami. Dawajcie. O, tam też jest. O, zaznaczam teraz kropką.
Tam, tu też jest. O, leci, leci. Pokażę wam. Kurde! No, dobra, wreszcie. I bo by nas zbombardowali, no ale to może będą troszkę lagi, ale mam nadzieję, że nie. <gasps> Przejmuję bazę. Później pokażę, w następnej części pokażę perspektywę pilota. To jest statkowa perspektywa. Dobra, poleciał.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the
A kurde, zginąłem.
I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say,
Dobra, kierować szybko muszę.
all the pain. I'm sorry for all the pain.
Dobra, niech oni sobie strzelają, ja im ustawię pozycję sobie fajną. No i tak, o kurde, przyjmuję, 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 dobra, lecimy, lecimy. Nie! O kurde, my bazę tracimy, nie, nie, nie. Bazę, chłopie, my tracimy bazę. Lecimy szybko po bazę. Tracimy bazę, tracimy. Kurde. Nie. Tu jest taki pasek bazy itp. Dobra. Kurde, samolot. Nie, i kolejna łódka. Ajej. Atakują nas ze wszystkich stron. Nie no. Nie dam rady. Czemu tamten nie strzela? Bo go wywalę. Cię. No wreszcie.
My love, it grows with the memories like a symphony. You and I, we got history, yeah.
No nie strzelajcie w niego. Tego typka, dobra jest.
There is also tragedy when we're
To kolejny samolot, kolejny. Nie no. Traf, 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 traf. Nie, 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 nie. Uff. Dobra. <gasps> Trafiłem na...
O kurde, leci nad nami, leci nad nami, nad nami leci. Pomóżcie, chłopi. Czemu to się nie odwraca, ślepy jest? Jeju. Z tymi randomami właśnie się zawsze tak gra. Ile tych samolotów tu jest? Jeju. O kurde, dobra, kończę część, za chwilę będzie druga część. No siemka widzowie, to jest druga część Harboc Harvoc teraz z perspektywy pilota. Już sobie stawiam chyba sobie tylko... Ile ja mam w ogóle tak w ogóle pieniędzy? A sam nie wiem. <laughs> Gunnery. O kurde. Ej, stać mnie. A nie, bo mam 700 ileś. Na tym bym nie mógł stać, ale nie, nie chcę kupować. Dobra, lecimy. Tu jest paliwo, HP, mam 4 bomby i 500 amunicji tej normalnej. Lecimy. Ciekawe, czy będzie lagować, bo jestem na kompie. Mi na grze nie laguje, ale może na odcinku będzie lagować, więc będzie troszkę słabo, bo odcinek będzie do dupy. No ale dobra, nie wnikamy. Czekamy, jesteśmy niebiescy. To czekaj, oni przejmują bazę. Gdzie jest? Ej, myszka mi nie działa. Czajcie? <gasps> Nie! Zadziałała mi akurat. Nie no, czemu mi... Coś mi się popsuło. Wandika mi się coś popsuło. XD. Dobra. Jest git. To zespawnuję samolot. I będziemy już. No i będziemy już lecieć samolotem sobie. Spawn planet, Seed Bomber. Spawn, dobra. Lecimy. Jan. Czasami może nie wystarczyć paliwa, to będzie przypał XD. Nie no, czemu oni wygrali? No dobra, zabić się można. Dobra, będzie kolejna rundka. Znowu mi się coś popsuło. No dobra. To jeszcze. 72. Co? Niektórzy 362? Nie, no to niemożliwe. Na stówę.
Więc Aircraft Carrier. Dobra. Sobie wezmę cyk, Arturę. Dobra, i lecimy. Tu jest w tych statkach nieskończoność amunicji, więc jest w sumie fajnie. Ile trwa już odcinek? 3 minuty. No, sklej się i akurat będzie fajnie. Bo na OBS-ie mi się popsuł dźwięk. Na Bandicam jest troszkę lepiej. I czekajcie, wyciszę grę. Na Bandicam jest troszkę lepiej, bo mnie lepiej słychać. A na darmowym Bandicam jest 10 minimum, znaczy max 10 nagrywania na darmowym, ale można sobie dwie części nagrać i sobie to skleić i będzie jako jeden odcinek. Więc no w sumie S. I w ogóle dostałem nowy zegarek za niedługo. Tak próbuję ustawić ten mikrofon, żeby było też fajnie, ale żeby było mnie dobrze słychać. I teraz widzę na pasku, że mnie chyba bardzo dobrze słychać, bo jest na maksa pasek. No nie, nawet słychać jak oddycham. XD. Co oni bombardują tu? A nie, z rakiet strzelają sobie. Co tam piszą na czacie? Półki, drop airplane, ha, takie gówno rzeczy. Sprawdzę, czy jest muzyka bez praw autorskich. No, muzyka bez praw autorskich. Ale tak, muzyka nie ma przygotowanie okna i wszystko, co się nagrywa, widzą widzowie też. Ja wejdę na stronę itp. Teraz powinno być dobrze, bo mnie nawet fajnie słychać, a nie słychać, jak oddycham XD.
5 minut już trwa odcinek, a się nic nie dzieje prawie. <gasps> Zapomniałem, ja miałem być przecież pilotem. Jeju, jaki ze mnie głupek. Dobra, tu jest startowiec. Lotniskowiec się znaczy. Więc można zrespić sam. No nie, znowu. O. Bardzo dobrze. Troszkę dziwnie się startuje na tym. Dobra, nic nie. No, ktoś chyba atakuje. Ja się. O, aha, tu. Dobra, rozbity. Dobra, się za chwilę rozbił. Miał być odcinek z pilotowaniu Flight Simulator, ale zdecydowałem, że to jest. I to jest też fajna gra do nagrania. <gasps> Trafiłem, dobra. Dobra, nie zniszczę go. Jeszcze troszkę. Dobra, zniszczamy. Tak to się robi. Bombę zmarnowałem. Trzeba go zniszczyć. No. Dobra. O, nie, tu jest. <gasps> Zginęliśmy. No ej, czemu tam jest? A, dobra, nieważne. Ej, nie, my to wygramy, no spokojnie. Ja idę sobie do przodu, bo wolę sobie postrzelać. No nie, znowu zapomniałem, że ja mam być pilotem. Jeju, a ja na statki chcę. Ile już jest minut? 8 minut. No dobra, jeszcze jest minutka. Ile statków? <laughs> Island. Cyk. To jest lotnisko. Też można spawnić. A i link do gry będzie w opisie i nazwa też. Właśnie miniaturkę zrobię. Znaczy zrobię zdjęcie na miniaturkę. Dobra, zrobione.
No chyba się już nie opłaca robić odcinku, dobra. Narka widzowie, pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne. Dobijamy do 100 subów i dziękuję wam bardzo za 50 subów i piszcie, jaki chcecie specjal na 60 subów. Narka.